To jest podcast Śniadanie z e-commerce. Chcesz poznać świat e-handlu? A może w mądry i efektywny sposób rozwijać swój biznes? Posłuchaj specjalistów, którzy podadzą Ci najsmaczniejsze kąski. Ja nazywam się Sonia Mrzygłocka-Pyć i będę prowadzić nasze spotkania. Gotowi? Zaczynamy! Dzień dobry wszystkim słuchaczom. Nazywam się Sonia Mrzygłocka-Pyć i będę prowadzić nasze dzisiejsze spotkanie. A o czym będziemy rozmawiać? Rozmawiać będziemy o e-commerce, które staje się coraz popularniejsze nie tylko wśród przedsiębiorców, ale również wśród konsumentów. Nie będziemy ukrywać, że ostatnie lata to prawdziwy rozkwit e-handlu. Nomen omen pomogła w tym trochę pandemia, która nie tylko pozwoliła na duży rozwój przedsiębiorstw, ale też przyzwyczaiła konsumentów do troszeczkę innych zachowań zakupowych. W związku z tym coraz więcej osób widzi szansę na udany biznes właśnie w handlu internetowym. Tylko jak sprzedawać, żeby to faktycznie miało sens, jak rozwijać swój biznes nie tylko na polskich rynkach. Czego potrzebują e-sklepy, żeby rozpocząć sprzedaż za granicą? O tym w smaczny i zjadliwy sposób opowie dziś nasza ekspertka Ola Kubicka. Dzień dobry, Olu.
Dzień dobry.
Ola jest specjalistką od cross-border, czyli handlu transgranicznego. Zna sporo przepisów, szczególnie takich, które zagwarantują sukces na rynkach europejskich. Pomaga sklepom sprzedawać coraz więcej poza Polskę i bardzo żałuje, że wciąż tak mało eksplorowanym kierunkiem jest Portugalia, którą niezwykle kocha. Ale za to doskonale wie, jakie wymagania stawiają przed sprzedawcami konkretne rynki i jak rozsądnie zaplanować sprzedaż, na przykład w Rumunii, Czechach, Niemczech czy też Włoszech. Olu, co smacznego dla nas dziś przygotowałaś?
No niestety nie mogę opowiadać godzinami o mojej ukochanej Portugalii, ale mogę opowiedzieć o kilku krajach Europy, którym warto się przyjrzeć, bo czekają tam klienci, czekają tam miliony klientów, nawet można śmiało powiedzieć. No i co zrobić, żeby do tych klientów dotrzeć, żeby sprzedawać więcej? No bo jak wszyscy wiemy, polski rynek e-commerce jest bardzo konkurencyjny i wzrosty takie dwucyfrowe no już tutaj niestety nie są możliwe, ale są możliwe w innych kierunkach Europy. No i mam nadzieję, że zainspirujemy kogoś do rozglądania się po sąsiednich krajach i otwierania tam swoich sklepów.
A czy możesz nam powiedzieć, czym właściwie jest cross-border?
Cross-border jest, czy też transgraniczny handel, to jest sprzedaż towaru poza Polskę. Można tutaj wejść na wyższy poziom szczegółowości, czyli wysyłka po prostu z jednego kraju do drugiego, czyli z Polski do Niemiec, Z Niemiec do Francji, z Polski do Czech i tak dalej. Wszystkie towary, które przekraczają granice, możemy objąć właśnie pojęciem cross-border.
Jak wystartować ze sprzedażą na rynkach Europy i świata? Czy to jest trudne i jak się do tego przygotować?
Każdy, kto otwierał kiedykolwiek sklep internetowy w Polsce, wie, że jest to sporo pracy. Można powiedzieć, że przy otwieraniu sklepu zagranicznego tej pracy jest więcej, bo więcej czasu trzeba poświęcić na to, żeby dowiedzieć się, jak klienci w danym kraju lubią płacić, gdzie lubią odbierać paczki. Te wszystkie informacje są potrzebne po to, żeby gdy otworzymy sklep w domenie DE lub CZ lub RO, chcemy, żeby ten sklep wyglądał tak jak inne sklepy na danym rynku, żeby klient, który szuka butów, kosmetyków, trafi na naszą stronę, żeby nie czuł się jak w jakimś obcym miejscu, żeby czuł się jak u siebie, żeby miał swoje ulubione formy płatności i formy dostawy. To wszystko to nie jest wiedza taka powszechna, wymaga to czasu i pracy, ale właśnie moją pracą w IdoSell jest wynajdywanie wszystkich potrzebnych integracji, partnerów, rozwiązań po to, żeby nasze sklepy z Polski mogły spokojnie konkurować w innym kraju o klienta.
A jak właściwie wygląda Twoja praca? Ty zbierasz tą wiedzę i co się z nią później dalej dzieje?
Szukamy takich partnerów czy takich usług, które pozwolą wyglądać naszemu sklepowi tak jak sklep czeski, czy rumuński, czy niemiecki. Sprawdzamy, które rozwiązania są najlepsze, najpopularniejsze, najbardziej lubiane przez lokalnych klientów. A potem pracujemy nad tym, żeby na naszej platformie pojawiła się odpowiednia integracja, żeby można było na przykład doprowadzić ruch z 10 najpopularniejszych porównywarek w Europie Środkowo-Wschodniej, żeby można było zaoferować tak lubiany w Niemczech PayPal Express Checkout. Wszystkie te nowości, które się pojawiają na naszej platformie, to jest właśnie efekt poszukiwań i prac nad tym, żeby sklep był wyposażony we wszystko, we wszystkie elementy, które są potrzebne do doprowadzenia ruchu, do przetłumaczenia naszej oferty, do wyliczenia odpowiedniego podatku VAT, do dostarczenia klientowi informacji o punkcie odbioru, w którym czeka na niego paczka, po prostu do obsługi całego procesu sprzedaży za granicą.
A powiedz proszę, bo wymieniamy kraje, na których z tych rynków jest według Ciebie najłatwiej zacząć? Bo zakładam, że kiedy sklep internetowy decyduje się na cross-border, to jednak chyba nie wszystko naraz, prawda?
Nie wszystko naraz.
Wybierajmy po kolei.
Tak jak rozmawiam z właścicielami sklepów, którzy planują ekspansję zagraniczną, to takie 3 sklepy per rok, 4, jak już mamy naprawdę duży zespół i zasoby, No, 4 to jest taki ambitny plan, to może trzymajmy się już tych trzech tak rozsądnie. Warto zrobić research. Wszystko oczywiście można powiedzieć, to zależy. <laughs> To zależy od tego, jaki mamy produkt. Wiadomo, że największą szansę w cross-borderze mają produkty markowe, takie, które są poszukiwane, znane i poszukiwane na przykład w Google. Jeśli jednak jest to produkt, który nie ma swojej marki, jest takim produktem, powiedziałabym, generycznym, no to wtedy już zostaje nam tylko marketplace i walka po prostu o pozycję, o najniższą cenę danego towaru. Ale taki cross-border, który ma potencjał, to jest cross-border, który opiera się właśnie o budowanie swojej marki albo wyłapywanie klientów, którzy właśnie wpisali w Google buty Nike Air Max rozmiar 41. Tak, bo ten pierwszy krok zakupowy dzieje się w Google. No i teraz, jeśli odpowiednio przygotujemy sklep, odpowiednio zadbamy o SEO, o reklamy w Google, to klient, jeśli nasze wyniki będą odpowiednio wysoko, trafi do naszego sklepu. Sklep będzie w jego języku, z jego metodami płatności, dostawy. To nic nie stoi na przeszkodzie, żeby on zrobił zakupy w naszym sklepie. On nawet, <laughs> mogę powiedzieć, że może się nawet nie zorientować, że sklep, w którym robi zakupy, nie jest sklepem z jego kraju, tylko po prostu jest sklepem międzynarodowym. Tak jak mówiłam, wszystko zależy od rodzaju produktu, które mamy i trzeba sprawdzić po prostu na lokalnych marketplace'ach i w sieci po prostu, jak dany produkt się pozycjonuje, jak wyglądają jego ceny i jakie mamy szanse z naszą marżą na danym rynku. Ale bardzo mocno zachęcam do testowania na przykład na rynku czeskim swojego potencjału cross-border, bo jest to kraj bliski nam kulturowo, bo bardzo łatwo możemy rozpocząć, przygotować taki sklep, znaleźć osobę, która będzie pracowała w customer service, w obsłudze klienta. Nie będzie też problemu z czasem wysyłek, z czasem dostaw. Jesteśmy, wiadomo, to jest next day delivery bez problemu do Czech, na Słowację. Czechy, Słowacja. Rumunia jest też takim bardzo chłonnym rynkiem, gdzie odpowiednio pozycjonując swój produkt można naprawdę spory kawałek rynku zagarnąć. No i oczywiście wszyscy zawsze zerkają w stronę Niemiec, bo to jest duży rynek. To jest duży rynek oczywiście, ale jest bardzo konkurencyjny i z bardzo silną pozycją Amazona, który jako marketplace bardzo mocno wpływa na zwyczaje zakupowe, na pierwszy krok zakupowy, na politykę cenową. A w takich Czechach czy na Słowacji marketplace się jeszcze taki silny nie wykształcił i nic nie wskazuje na to, żeby miał się wykształcić. Czesi uwielbiają kupować w sklepach internetowych, mają ich tysiące. Jakby ktoś mnie zapytał o taki pierwszy kierunek, pierwszy krok, to chyba bym podpowiadała Czechy.
Jak tak mówisz, mam wrażenie, że polscy sprzedawcy powinni kierować się głównie na rynek Europy Środkowo-Wschodniej.
Mamy też takie sklepy, które oferują specjalistyczny sprzęt łowiecki. I tutaj klientów pozyskują praktycznie z całej Europy, bo ich klienci szukają danego asortymentu, danej marki po prostu w Google. I tu naprawdę ta kwestia nawet wysyłki do takiej Francji czy do Hiszpanii nie jest problemem, bo taki klient, jeśli znajdzie produkt, na którym mu zależy, konkretny rozmiar, typ, on poczeka na niego 3 dni czy 2 dni. Jeśli miałabym polecać jakieś regiony, no to oczywiście, tak jak mówisz, ten region Europy Środkowo-Wschodniej jest interesujący. On do tej pory był taki, powiedziałabym, zaniedbywany, dlatego że jest tam kilka krajów, do których wejście wcześniej na przykład oznaczało podpisywanie wielu umów w poszczególnych krajach, na przykład z partnerami logistycznymi. Ale od kiedy mamy takich partnerów jak na przykład Packeta, czy na przykład Mist, mamy jedną umowę, która jednocześnie daje nam dostęp do kilkunastu krajów, do tysięcy punktów odbioru, więc to jest ważny moment, który czujni <laughs> biznesmeni powinni wyłapać. Zachodzi pewna zmiana, ten rynek staje się bardziej, można powiedzieć, europejski, pojawiają się rozwiązania ponadkrajowe. My już nie musimy per kraj myśleć, my możemy myśleć regionem i podłączać takich partnerów, współpracować z takimi dostawcami usług, którzy dają nam rozwiązania właśnie na dany region w znacznie lepszych cenach niż kiedyś trzeba było negocjować z każdym partnerem. Więc zachodzi dużo zmian, znikają bariery, już celne to już dawno na szczęście zniknęły, ale coraz łatwiej na przykład rozliczamy teraz podatek VAT OSS. Nie musimy o tym praktycznie myśleć, jeśli korzystamy z naszego modułu do rozliczania VAT OSS, bo on automatycznie w locie po prostu wyliczy, ile VAT-u dodać w każdym kraju. Więc kiedyś było, ten cross-border naprawdę wymagał wielu szukania i stawiania wielu rozwiązań per kraj, ale to się zmienia i te granice, nawet technologiczne upadają.
Powiedziałyśmy o tym, jak zacząć, powiedziałyśmy o tym, w jaki sposób platformy mogą nam pomóc, ale jakie są trudności w wyjściu na kolejne rynki?
Rozmawiam z wieloma właścicielami sklepów, którzy już dokonali tego odważnego kroku i wchodzą na kolejne rynki. I wiesz, ułożyłam sobie taką listę największych wyzwań, które stoją przed właścicielem sklepu. I powiem Ci, że niezależnie od rynku, kierunku, produktu, to na pierwszym miejscu są tłumaczenia. I tak, tłumaczenia są, no to jest obowiązkowy teraz krok. Ja wiem, że można jakby sprzedawać wszystko na angielskim sklepie w domenie EU, ale to nie o to chodzi. Prawdziwy cross-border, czyli sklep, który po prostu obsługuje niemieckich klientów czy węgierskich, powinien być przygotowany w tym języku.
To jest kwestia budowania zaufania, to jest kwestia przecież SEO, tak, i odpowiedniego pozycjonowania się w wynikach. Więc tłumaczenie sklepu trzeba zrobić, trzeba to zrobić, myśleć o tym jako tym pierwszym kroku. No i tutaj tych trudności jest najwięcej, bo jest to proces czasochłonny. Jeśli mamy kilkanaście tysięcy produktów, to są miliony znaków do przetłumaczenia i tygodnie prac, czytania i sprawdzania. No i jeśli coś jest czasochłonne, to też jest pewnie kosztowne, <laughs> bo to się jakoś zazwyczaj łączy. Więc koszt przetłumaczenia z sklepu to jest, oczywiście znowu, to zależy, <laughs> ile mamy produktów, ale śmiało możemy pomyśleć o kilkunastu tysiącach złotych. Jeszcze wszystko zależy oczywiście od języka, bo jeśli tłumaczymy na angielski czy niemiecki, to jak powiedzmy pół biedy. Ale jeśli wchodzimy na rynek grecki, to stawki tłumaczy są wtedy 30% wyższe, bo jest to rzadziej używany język. No i potem są na kolejnych miejscach tej mojej listy największych trudności są takie kwestie właśnie jak ustawienie odpowiednich punktów odbioru w danym kraju, podprowadzenie odpowiednich dostawców płatności, konkurencja w wyszukiwaniach, w wynikach, czy na marketplace'ach, czy w Google'u, zapewnienie obsługi klienta w danym języku, kwestie domen, przekierowań. Te kolejne miejsca różnie się układają, ale te tłumaczenia były na pierwszym miejscu i stwierdziliśmy, że jeśli mamy pomóc naszym sklepom, mamy przyspieszyć ten start sprzedaży o te właśnie kilka tygodni czy miesięcy i też można powiedzieć przyspieszyć o kilka <laughs> tysięcy złotych, to stwierdziliśmy, że musimy coś zrobić właśnie z tłumaczeniami. I dlatego chcemy dać dostęp wszystkim naszym sklepom do bardzo wysokiej jakości algorytmów tłumaczących. To tak tylko jeszcze dopowiem, że nie są to algorytmy Google, tylko mamy partnera, z którym zbudowaliśmy świetny moduł, który potrafi przetłumaczyć cały sklep. Ofertę oraz wszystkie jego miejsca, które potem klient widzi na stronie, czy to w wiadomościach transakcyjnych, czy w innych miejscach. Już testowo kilka sklepów z nami skorzystało z takiego modułu. Cały ten proces trwa teraz kilka dni. Jak jest to nieduży sklep, to przetłumaczenie to jest 24 godziny przez ten moduł. Potem oczywiście osoba, która jest native'em, tak? Czyli jest zatrudniona do obsługi sklepu na danym rynku, przegląda jeszcze te treści. Czasami wyłapuje jakieś kwestie, ale po testach, które przeprowadziliśmy, że w zupełności ten moduł automatyczny wystarczy, by wystartować ze sprzedażą. Oczywiście, jeśli chcemy mieć bardzo bardziej finezyjne opisy, bo mamy na przykład lifestyle'owy produkt albo Sprzedajemy repliki broni i naprawdę ten nasz język powinien być bardzo branżowy i precyzyjny, bo nasi klienci są hobbystami, na pewno wyłapią wszelkie niuanse, tak?
Niuanse.
No to okej, można wtedy poświęcić więcej czasu na czytaniu, szlifowaniu tego tekstu, ale ten pierwszy krok mamy już zrobiony. Jeśli mamy zatrudnioną osobę do obsługi na danym rynku w Czechach czy we Francji, to ta osoba spokojnie może przejrzeć jeszcze sobie te teksty. Więc ten pierwszy krok, najbardziej bolesny i czasochłonny, znika. On przestaje być tą barierą, tym strasznym kosztem i bolesnym, czasochłonnym procesem. A potem pozostają już inne rzeczy, właśnie takie jak kwestie logistyki, płatności, walut, które też z naszą pomocą można sobie skonfigurować.
I dzięki tym działaniom, gdzie już w tym momencie mogą sprzedawać w prosty i przyjemny sposób klienci IdoSell?
Ja bym powiedziała śmiało, że jesteśmy gotowi do uruchomienia sklepu IdoSell, który spokojnie może konkurować na wielu rynkach Europy, na większości rynkach Europy. Bo wiele jest takich rozwiązań, które są popularne na przykład w danym regionie, tak jak, nie wiem, PayPal, Klarna, Stripe, tak? To są rozwiązania popularne w sporej części Europy Zachodniej. Z drugiej strony mamy na przykład partnerów, którzy świetnie się sprawdzają w regionie Europy Środkowo-Wschodniej. Tu do głowy przychodzi mi na przykład Packeta, dzięki której możemy dostarczać szybko i w dobrej cenie paczki do kilkunastu krajów Europy Środkowo-Wschodniej, obsługiwać zwroty, obsługiwać tamtejsze paczkomaty, bo paczkomaty nie tylko w Polsce się rozrastają. Dla nikogo nie będzie zaskoczeniem, że najpopularniejszym kierunkiem, do którego sprzedają polskie sklepy, są Niemcy. Co ważne, spora część tego cross-borderu do Niemiec to jest wciąż sprzedaż poprzez marketplace'y, a nie poprzez własny sklep. Kolejnym popularnym kierunkiem i takim właśnie zupełnie naturalnym, można by powiedzieć, są Czechy. Sprzedajemy tam, polskie sklepy sprzedają tam bardzo dużo. Potem mamy takie kraje jak Rumunia, Węgry, Słowacja, gdzieś dalej jest Francja, UK niestety ten kierunek był bardzo popularny w Polsce, ale po Brexicie niestety znacznie, znacznie zmalał. Więc do tych krajów, Niemcy, Czechy, Rumunia, Węgry, Słowacja, mamy naprawdę świetny wybór usług i partnerów, których warto podłączyć, uruchamiając taki sklep. I co ważne, niepotrzebne są miesiące poszukiwań, wywiadów.
i sprawdzania. Te wszystkie gotowe rozwiązania mamy, one tylko czekają po prostu na uruchomienie w panelu sklepu.
Mówiłyśmy już o trudnościach, mówiłyśmy o przygotowaniu sklepu. Kiedy przedsiębiorca decyduje się na to, żeby faktycznie wejść w cross-border, w jaki sposób może zwiększać sprzedaż na różnych rynkach Europy?
Skąd pozyskać klientów? No to jest najważniejsze pytanie, bo już przetłumaczymy sklep i świetnie podepniemy wszystkie integracje kurierów, no to co? No czekamy na klientów. I teraz znowu, w zależności od rynku. Czy jest to rynek taki jak Niemcy, czy Francja, który jest zdominowany przez marketplace i ten pierwszy krok odbywa się na marketplace, okej, wtedy walczymy tam o klienta. Ale pamiętajmy, że wciąż są tysiące ludzi, którzy po prostu wpisują pewne rzeczy w Google. Tysiące ludzi, którzy zaczynają w Google, ale na przykład potem trafiają na porównywarkę albo mają swoją ulubioną porównywarkę cenową, w której po prostu szukają dobrej oferty, okazji, konkretnego rozmiaru, koloru czy parametru. Więc przede wszystkim kampanie w Google. I tutaj nasz moduł jest przygotowany w taki sposób, by te przetłumaczone opisy produktów błyskawicznie trafiały do Google'a i by można było praktycznie w ciągu kilku dni zacząć pojawiać się z tymi przetłumaczonymi opisami produktowymi w Google. Więc na pewno nasz moduł do adsów zapewni widoczność w wynikach, w reklamach właśnie Google Shopping, w tym bardzo ważnym miejscu. Drugie miejsce, gdzie można pozyskać klientów, to są porównywarki. Przejrzeliśmy praktycznie wszystkie kraje Europy. Sprawdziliśmy, co jest odpowiednikiem takiego naszego Ceneo. No i jest mnóstwo takich odpowiedników i dla każdego kraju przygotowaliśmy integrację, porównywarki z Rumunii, Węgier, Słowacji, Czech, Grecji. Dla Niemiec mamy kilka porównywarek, mamy dwie porównywarki dla Węgier, więc to jest miejsce, na którym trzeba się pokazać na pewno i przekierować klientów. To są w takich krajach nawet jak Niemcy, może jeszcze podkreślę, bo tak się właśnie myśli Niemcy, Amazon i Google. Jeśli miałabym gdzieś wskazać, że żyją smart shopperzy, to oni żyją na pewno w Niemczech. Tamtejszy klient uwielbia wyszukiwać oferty, nie lubi przepłacać, bardzo świadomie, bardzo mądrze kupuje, więc obecność w Niemczech w porównywarkach właściwie, oczywiście zależy od produktu znowu, ale dla jakiejś elektroniki, gadżetów, produktów markowych, to bym powiedziała, że jest obowiązkowa. I w ogóle trend smart shoppingu jest powszechny w całej Europie, więc dlaczego nie korzystać z naszych integracji?
Tak podsumowując całą naszą rozmowę, jak sprzedawać za granicę i zdobyć tam rzeszę klientów?
Przede wszystkim powiedziałabym, żeby nie przedłużać Prac, nie przedłużać startu i wejścia na nowy rynek, nie zastanawiać się za długo, nie tracić tygodni na tłumaczenia, na szlifowanie tych opisów. Przygotować po prostu sklep tak, by mówić do klienta w jego języku. Jeśli nie mamy na start osoby do customer service w danym języku, mamy przecież mnóstwo rozwiązań do automatyzacji takich procesów obsługi. Większość tych procesów można załatwić dobrze ustawioną automatyzacją. Przygotujmy ten sklep, żeby wyglądał wiarygodnie, bezpiecznie. Mamy gotowe wzory polityki cookie, zgody, regulaminy, cały GDPR, to wszystko mamy już gotowe, więc zróbmy ten sklep po prostu tak, by klient z danego kraju w nim się czuł dobrze, zróbmy to szybko, bo wtedy, kiedy my się będziemy miesiącami przygotowywać do tej wyprawy, na dany rynek wejdą nie tylko inne sklepy z Polski, bo sklepy z Polski rozglądają się po prostu za nowymi obszarami, ale też przecież wejdą tam konkurenci z innych krajów z sąsiednich, prawda? Więc nie ma co czekać, warto korzystać z technologii, które już są dostępne, warto korzystać ze zmian, które się dzieją właśnie w Europie i podbijać nowe kraje.
Dziękuję Ci bardzo, Olu, za rozmowę. Dziękuję również Państwu i zapraszam Państwa na kolejny odcinek, podczas którego dowiemy się, co Polacy kupują w internecie.
To jest podcast Śniadanie z e-commerce. Chcesz poznać świat e-handlu? A może w mądry i efektywny sposób rozwijać swój biznes? Posłuchaj specjalistów, którzy podadzą Ci najsmaczniejsze kąski. Ja nazywam się Sonia Mrzygłocka-Pyć i będę prowadzić nasze spotkania. Gotowi? Zaczynamy!